Drodzy przyjaciele, niech to przesłanie poruszy wasze serca i przyniesie ukojenie waszym duszom. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Jeśli potrzebujesz wsparcia, modlitwy lub kogoś, kto będzie ci towarzyszyć, nie wahaj się z nami skontaktować. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie z każdym z was. Do następnego razu i niech Bóg obficie wam błogosławi. Drodzy bracia i siostry, w tej chwili refleksji i odnowy zachęcam każdego z was do poddania się modlitwie ze mną. Zamknijmy oczy, oddychajmy głęboko i otwórzmy serca na przyjęcie Bożej obecności. Umiłowany Ojcze Niebieski, w tej chwili gromadzimy nasze serca przed Tobą, uznając naszą kruchość i naszą zależność od Ciebie. Wiemy, że pośród udręk życia znajdujemy schronienie w Twoich kochających ramionach. Proszę spojrzeć na każdą osobę oglądającą ten film. Znasz każdego z nich po imieniu, znasz ich zmagania, ból i najintymniejsze potrzeby. W swoim nieskończonym miłosierdziu ześlij swoje pocieszenie, swój pokój i uzdrowienie tym, którzy są dotknięci. Wzmacniaj słabych, wspieraj zmęczonych i odnawiaj nadzieję zniechęconym. Niech Twoje światło rozświetli ciemność rozpaczy i rozwieje wszelki strach i udrękę. Panie, wiemy, że jesteś Bogiem, który czyni cuda, przemienia lament w radość i sprawia, że życie kwitnie tam, gdzie jest tylko spustoszenie. Prosimy, abyś czynił cuda w życiu tych, którzy wołają do Ciebie w tym czasie. Niech Twoja suwerenna wola spełni się w życiu każdego z nich. W potężnym imieniu Jezusa modlimy się i dziękujemy za wszystko, co uczyniliście i co uczynicie. Amen. Drodzy przyjaciele, dotarliśmy do końca tej chwili refleksji i modlitwy. Mam nadzieję, że przekazane słowa były balsamem dla waszych dusz i przypomnieniem o nieskończonej miłości Boga do każdego z nas. Zawsze pamiętaj, bez względu na to, jak trudna jest droga, Bóg jest z nami, prowadzi nas i wspiera na każdym kroku. Nie ma zbyt wielkiego wyzwania, którego nie dałoby się pokonać z Bożą pomocą i łaską. Jeśli poczułeś wezwanie, aby zbliżyć się do Boga, podzielić się swoimi troskami lub otrzymać duchowe wsparcie, wiedz, że jesteśmy tu dla Ciebie. Nie wahaj się z nami skontaktować i przekonaj się, że nasza społeczność jest gotowa powitać Cię z miłością i zrozumieniem. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, napełni wasze serca i prowadzi wszystkimi waszymi ścieżkami. Do następnego razu, niech Bóg obficie błogosławi.